17 czerwca 2012 roku w Wojnowicach odbył się piknik rodzinny zorganizowany przez sołtysa Kamila Antasa i Radę Sołecką. Na początku mecz pokazowy rozegrała miejscowa drużyna Skra Wojnowice. Szybkimi akcjami i wyśmienitymi bramkami sprawili widzom niezłe widowisko. Chwilę po zejściu starszych piłkarzy z boiska na murawę wbiegli ich młodsi koledzy. Instruktorzy gry w piłkę nożną Mateusz Korczyński i Jarosław Ośkiewicz wraz z Fabianem Antasem zorganizowali mini turniej. Obecnych, chętnych do gry podzielili według roczników na 4 drużyny. Zostały rozegrane dwa mecze i w obydwu przypadkach o zwycięstwie zadecydował pojedynek na rzuty karne. W tym samym czasie nieopodal rozstawione zostały atrakcje dla dzieci, m.in. dmuchany zamek i zjeżdżalnia, suchy basen i bungee. Każde dziecko mogło obejrzeć, jak tworzy się lizaki i cukierki, zrobić sobie tatuaż i pomalować twarz. Wszystkie stoiska cieszyły się wielkim zainteresowaniem.
Dbała o wszystko, co kochała.
Na koniec wszystkie dzieci biorące udział w konkursie otrzymały drobny upominek. Korzystając z okazji, Kamil Antas, prezes klubu Skra Wojnowice, obdarował nagrodami Marka Turosa i Bartłomieja Sołtyńskiego.
Moi drodzy, dziękuję Wam za udział w tych meczach piłkarskich. Zapraszam do grania z nami nie tylko dzisiaj podczas takich imprez cyklicznych, ale częściej. Na treningi, które mamy nadzieję w niedługim czasie postaramy się uruchomić. Na pewno znajdziecie odpowiednie informacje w gablotach ogłoszeniowych czy u siebie w szkole. A tymczasem panowie, którzy poprowadzili te mecze, wręczą wam małe upominki za udział w tych meczach. Wielkie brawa dla was. Moi drodzy, młodzi, mali już byli, to pozwólcie teraz, że jeszcze dużych uhonoruję troszkę. Skra Wojnowice niedawno zakończyła swój pierwszy sezon w klasie B. Też chłopcy są dzisiaj z nami, zagrali na początku mały meczyk taki pokazowy. I teraz chciałbym dwie osoby wyróżnić.
Czyli strzelców bramek po prostu. Te osoby, które strzeliły najwięcej bramek. Mam nadzieję, że są. Chciałem tutaj poprosić na środek kolegę Marka Turosa, który zdobył w tym sezonie najwięcej bramek. Zapraszam.
Marek z uśmiechem. Marek 07 jest?
Moi drodzy, i drugą osobą wśród tak zwanych dużych, którą chcę wyróżnić, to jest kolega Bartek Sołtyński. Król Strzelców 2010-2011, wicekról 2011-2012. Zapraszam Bartka.
Zabawa przy muzyce DJ-a Tomka trwała do północy.